Jest to odpowiedź na oczekiwania środowiska, ale też to, co się dzieje ogólnie w piłce, nie tylko w Polsce, ale też w Europie. Nasz Wydział Szkoleniowy dłuższego już czasu myślał o tym, w jaki sposób dzieci, które są troszkę wolniej rozwijające się, żeby one nie ginęły, żeby nie przepadały we własnych rocznikach i stąd nasza współpraca z Zakładem Teorii Sportu Akademii Wychowania Fizycznego.
Cały projekt polega na tym, że chcemy rozwinąć koncepcję biobanding, czyli indywidualnego oszacowania tempa rozwoju biologicznego wśród dzieci i młodzieży. Każdy z nas rozwija się w bardzo różny sposób. Jedni rozwijają się szybciej, inni normalnie, zgodnie z normami populacyjnymi, a jeszcze inni nieco wolniej. Każdy jest wspaniały, każdy jest piękny, każdy ma swój czas. Natomiast rolą trenera jest to, żeby w odpowiedni sposób, dobierając narzędzia, czyli metody i wiedzę przede wszystkim swoją, umieć określić, kto na jakim etapie jest i czego potrzebuje.
Ci zawodnicy i zawodniczki, które okażą się być w tej grupie późno dojrzewających, będą mieli możliwość gry w młodszych rocznikach.
Przystępując razem z Wielkopolskim Związkiem Piłki Nożnej do tego projektu, chcemy przekazać tą informację trenerom, rodzicom, a przede wszystkim nauczyć dzieci korzystać ze swojej biologii. Dlatego chcemy wspólnie wymieniać się doświadczeniami i wspierać rozwój dzieci i młodzieży, a przede wszystkim polskiego sportu, bo jak widzimy i obserwujemy naszych zawodników na arenach i Polski, i świata, jest to coś cudownego, jest to dreszczyk emocji i do tego będziemy starali się dołożyć swoją wiedzę, swoje zaangażowanie i w tym zespole jestem przekonany, że osiągniemy sukces.
Myślę, że jesteśmy pierwszym związkiem, który wprowadza to w ten sposób, robiąc badania właśnie z takim instytutem, z takim zakładem. Mówi się o tym bardzo dużo, że żeby nie tracić zawodników, zawodniczek późno dojrzewających, to jest pierwszy taki krok. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało, zobaczymy, ilu tych zawodników się pojawi, zawodniczek, ilu zostanie zbadanych, ilu tak naprawdę będzie później grało w niższych rocznikach, ilu na końcu gdzieś za lat 10 być może zostaną te kariery piłkarskie uratowane, ale dzisiaj myślę, że to jest to mały krok do przodu w rozwoju całej polskiej piłki.